Cześć wam, jest ze mną Adkom.pl i MR Adam. Jestem przy...
Hello.
No, Olaf, przywitaj się.
Cześć.
No i właśnie sobie przechodzimy parkoura luźnego. No może przeczytasz zasady?
Dobra, kilka zasad. Nie cheatuj, nie niszcz klocków i graj.
Ej, zasłoniłeś mi. No dawaj, dawaj.
Graj na pokojowym. Nie oszukuj. Jeśli się mapka spodobała, to daj jakiegoś komentarza. W mapie może grać od 1 do 3 osób. Co Adam robi?
Umiesz czytać. Dobra, macie łóżka wszyscy?
No, wiesz, polski się przydał w szkole.
Dobra, chodźcie.
No. Skaczem. O! Ale...
Geronimo, ała, ała.
Co to? What the hell? Ej, tutaj jest jakaś putka.
O fuck.
Aha, uwielbiam parkour.
No nie, co frajer.
Ha, in one try, bitches.
O, dobra, nie sraj tam.
Fuck, zamknąłem się. Pomocy.
Ja będę lamił ostro. To poezja.
Nie, kurwa. To ja też będę lamił. Ja w ogóle parkour. <laughs> Mam to nagrane i tak bardzo ładnie jak biegniesz, biegniesz, taka gleba nagle. Och.
Nie no!
Ta z shiftem.
Za dużo spacji.
No, Olafek, czekamy.
Zaraz. Czekaj, bo to pierwszy...
Au. Nie bij mnie, trollu. Weź, chcesz, żebym zginął? Ała.
Dobra.
<laughs>
Ogar.
Jest, sam przeszedł nareszcie.
No, dalej ciśniemy.
O, moja rura.
Ej, no jak?
No.
Co w tym chodzi?
Trollu.
Ej, no. Ej, to jest coś.
Dobra, ogarnijcie się.
A, to jest ten.
Dobra, ogar. Ogara.
A, checkpointa zrobiłem.
Olafek, gdzie ty No, zrobiłeś. Olaf.
<laughs>
O, co to jest?
To ja cię pobiję. Ja cię kiedyś zaraz zabiję. Idź tam już.
Prawie mi się udało.
Dobra, ogarnijcie się, bo naprawdę. Po kolei. No, Dyguś, pierwszy.
Ej, jak tutaj mam przejść?
Ej, ja mam pomysł, patrz, patrz, chodź Adam. Nie, dobra, nie będziemy czytować, gramy.
Dawaj.
Gramy, gramy.
Ale ja nie wiem, jak to przejść.
Fuck me.
Ej, jak to zrobić, Adam?
Czekaj.
No.
Ja.
Jak to trzeba zrobić?
<clears throat> Dobra.
Nie wiem.
Czekajcie, zaraz spróbuję ogarnąć. Jak coś. Nie, nie cheatuj.
Dlaczego taką mapę? Mati, dlaczego taką ciężką mapę wziąłeś? <laughs>
Nie wiem, mówiłem, że szukam byle jaki.
Wiem, ej.
Może niech ktoś mnie podsadzi.
O.
O, dzięki.
<laughs>
Macie checkpointa, ej.
Fajnie.
Lol. Dobra.
Dobra,
Ej, no weź.
beautiful.
No nie bij mnie już!
No.
Wodni na dół.
Szmata, szmata, no.
Adam, masz coś tutaj takiego jak drabinki, wiesz?
Ej, lol.
Ciągle spadam w tej drabince.
A, to są drabinki.
No weź!
Hello.
Checkpointa otwórz. Gdzie ty jesteś? Otworzyłeś checkpointa?
Czekaj. O. <laughs> No nie. Przed końcem.
Mam nadzieję, że będziemy więcej nagrywać filmików. Jak Mati, sądzisz?
Jest!
Nie! Mati.
Jest, kurwa, i co?
O.
Szmaty. Checkpoint. Macie checkpointa jakby co.
Czekaj, ja spróbuję sam.
Dobra, już mam kolejnego escape'a.
Dobra, sam.
Ej, Adam. No nie!
Dobra, nie to.
Sprint mi nie zadziałał, cicho. No,
<laughs> Wiedziałem, że mi to zrobisz.
No za frajer z ciebie. Nie.
Wiedziałem, że będziesz chciał mnie zrzucić.
jest.
Ale ja cię nie zrzuciłem.
Cześć, Adam. Ej, no weź.
Ej, czekajcie na mnie.
Nie, nie widzę. Nie. Czekamy, czekamy.
Aj, oła. Ej, tu będzie ciężko.
O, kaktusy, fuck, nienawidzę ich.
No.
Dobra. Dzień dobry.
<laughs>
Ała, ała, ała. Dobra, po kolei, kurde. <laughs> Się.
O
O.
No weź, Mateusz. No nie, ała.
No. <laughs> Dobra, ej, stop, stop.
Dobra.
Kurwa.
No nie.
Ech.
Ej, to nie jest trudne. No nie. Tylko trzeba złapać moment.
Fuck.
Chwilę. No nie. Co to jest?
No, spadłem. Super.
Ała! Gdzie mnie pobiliście?
O, zniszczyłem pochodnie, już naprawiam.
Fuck. Ale mnie wkurza skakanie po kaktusach. No szczęście, że nie giniemy, nie wpadamy w wodę.
Nic nie zrobiłem.
Nie! Udało się! Udało się.
Dobra, już, ogar. Bo my się będziemy trollować.
Jestem.
Nie. A ty cheater jesteś.
Patrzę na was.
O ty. Weź. No Mateusz. Ale cię za... Nie, Mastera, Mastera.
<laughs> Połowa będzie o tym, jak się bijecie.
Mastera. Ej, dobra, ogar. Ogar. Maci. Cicho.
Kurwa, głupi kaktus.
<laughs>
Ej, Olaf, mam pomysł, mam pomysł. Chodź, chodź razem na ten pierwszy.
No dobra.
Chodź tu.
Zaraz.
Tylko właśnie zgiń.
Gdzie?
<laughs>
Jestem. No, fast.
No daj, idź, idź, teraz bieg, idź, skacz.
No, nie się tak. Weź już.
Nie.
O Jezu.
Jest! No nie! Nie, ja idę tutaj do Adama.
Nie, ej, nie. O, nagrałem to, Olaf, nagrałem.
Dobra, czekaj. Nie, byłem tutaj. Ej, byłem tutaj.
Nie, w dupie to mam, to jest trolling. W dupie to mam.
Dobra, masz od początku przyjdę.
No nie, w dupie to mam.
No masz, przechodzę od początku. A ty jak mnie bijesz, to co?
<laughs> Pochodnie rozwaliłeś.
Nic, co mnie interesuje mnie to.
Oj, oj.
Dobra, Adam, idź dalej. Nie no, żartuję.
Okej,
My tutaj...
Weź, nie ma to już ogar.
Kurde, chodźcie, nudzi mi się.
Przecież to my będziemy godzinę przechodzić.
<laughs>
Jaki kaktus, no...
<laughs> No mam.
Ej, to są tylko 4 kaktusy. Lol. Ej, dobra, weź. Już.
Patrz, ej, patrz na to. Odejdź, odejdź. Patrz, patrz.
Co?
Czekaj, patrz, patrz, patrz. Kurde.
Ała.
Patrzysz?
No.
Nie wierzę. Nie wierzę. O, mapka.
No, Olaf, teraz ty.
O. Jest, doszedłem.
Ale ty cheater jesteś.
Ja jestem cheater.
No. Wszystko nagrane jest.
No to zobaczymy.
No, <laughs> nie bij mnie!
Ale przeszedł to. Ale pięknie to przeszedł.
<laughs>
Szkoda, że tego nie nagrałeś. Nie no.
Nie bij!
Weź.
Dobra, ej, dobra, stop, stop.
Będziemy się lać. No po kolei, po kolei.
Ja idę spać.
Aj.
Dobra, to ja też. Olaf, chodź spać.
Ja czekaj, ja przejdę gdzieś indziej.
Chodź.
Nie no, później jak będzie coś trudnego. Weź. Nie, bo ja nie będę z tą nagrywał.
No ty nagrywaj, ty.
Ej.
Łaskę robisz?
No czemu mnie bijesz? No łaskę ci robię. <laughs> Nie no, żartuję. Ale bez kitu ogar trochę.
No, frajer.
<laughs>